Halo, wszystkich pozdrawiam, Sławek Lada. Robiłem, czy robię miksturę dla gołębi, taką delikatną, z cytryną. W sumie cytryna to taki jakby zakwaszacz. Kto nie daje zakwaszaczu, to czy cytryna to jakby zakwaszacz, czy tam witamina C. Ocet jabłkowy prawie to samo, wiadomo. Działania ma podobne jak zakwaszacz albo cytryna. Kto moje filmy ogląda, to nie będziemy tu się mówić za dużo tłumaczyć. Mała cebulka, dwie małe cytryny i jedne kiwi. I dwie łyżeczki miodu. Miód jest rzepakowy. Także troszkę dla mnie dziś na kolację, a resztę dla gołębi jutro na wieczór. Ja mówię na wieczór, to zawsze tam ja mieszam, ale na drugi dzień daję. <clears throat> I co więcej wam tu powiedzieć. Mam trzeciego asa nominowany na FCI, na, można powiedzieć, na światową wystawę. Nie jeden chciał być, dużo ludzi dawało. Było 1390 gołębi przyjętych, 178 hodowców, a Łada ma trzeciego asa. <clears throat> Co tu więcej? Mazury, wspólny gołębik. Pierwszy gołąb był z Norwegii. Drugi gołąb z Rumunii. A Łady trzeci się. Jak to mówię, na tych listach tam. Także nieźle. Zaraz wam to wstawię, przykleję. Się wam pokażę, jak się mówi, tu jest nasza nalewka, jedna płaska łyżka na 2-3 litry wody. Nalewka orzechowa, na robaki, na wszystko.
Jak się mówi, każdy robi, jak uważa. Każdy nie będzie asem, ale gołębie muszą być zdrowe, nie zarobaczone. Dużo ludzi już zaczyna odrobaczać. Kolega tam ostatnio pokazał taki filmik, czy tam zdjęcie. Gołębie zarobaczone, jak to mówię, aż uszami wychodzą robaki. To gołąb nigdy nie jest zdrowy. Robaki mają, gołębie mają żółty guzik i koksydia. A koksydia mają, to wiadomo, mają i jak to mówię, i salmonella na pewno jest. No ale jak się mówi, nie jest takie proste. Jeszcze raz. Natura, natura i natura i będzie wszystko dobrze. Ale każdy musi sam robić, wiedzieć, jak się mówi. Kto nie umie naturę, to musi chemię. A chemię to trzeba umieć. By było na tyle. Krótki film. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Dobrej nocy.